Dzień dobry. Mamy pierwszy dzień stycznia 2015 roku.
Słuchajcie, dzisiaj po prostu robimy zwykły noworoczny spacer. Taki spacer, żeby się dobrze spocić, żeby się dobrze zmęczyć, dotlenić i zapomnieć o wczorajszych kaloriach wypitych w kieliszkach.
Dokładnie tak to będziemy robić. Będziemy tak długo chodzić, dopóki kac nie odpuści w mojej głowie. A może to trochę potrwać, dlatego jest to wyzwanie nie lada. Dla mojej żony oczywiście, bo ja sobie poradzę z tym jak najbardziej. Korzystając z luksusów, jakie niewątpliwie zapewnia nam Golęcin wspaniały, natknęliśmy się na wiele ciekawych sytuacji. Szczupaje w tym roku nie biorą, bo kaczek nie ma.
Jest dzisiaj nowy rok i najwyraźniej nie wszystkim jeszcze minął Sylwester. Wszyscy mają super stylóweczki, co po niektórzy myślą, że to są szpiedzy i myślę, że mogą mieć rację. Musieliśmy się zatrzymać, bo są kaczki. I Marysia koniecznie chciała je obejrzeć. Właśnie razem z Maliną, razem z Marysią Stasiu je karmi. A my z Maliną stoimy obok, bo Malina chce na nie polować. Chyba pomyślała sobie, że dobrze byłoby zjeść kaczkę na obiad. A niestety ja kaczki upiec nie umiem. Uwaga, idą, rozłączam się. Mamy równiutko, równiutko 7 kilometrów.
Jak się czujesz po przebyciu i zrealizowaniu dzisiejszego wyzwania?
A minął ci kac?
Tak.
No to jest okej. <laughs>